W tym roku początek maja zapowiada się chłodniejszy od średniej wieloletniej. Kiedy zacznie robić się cieplej? Magdalena Pecka, kłaniam się i zapraszam już teraz na szczegóły prognozy pogody. Polska jutro pozostanie pod wpływem rozległego układu wyżowego z centrum nad południowym Bałtykiem. Obecność niżu na wschodzie sprzyja napływowi chłodnego powietrza z północy. To klasyczna cyrkulacja północna odpowiedzialna za majowe ochłodzenie. Prawie w całej Europie niskie wskazania na termometrach. jedenaście stopni w Moskwie, piętnaście w Berlinie. Ciepłe powietrze dociera jedynie na południe, najcieplej na południu Półwyspu Bałkańskiego, tam dwadzieścia osiem stopni na termometrach. W nocy zachmurzenie małe i umiarkowane, jedynie na południu początkowo duże. Napływ arktycznego chłodu i nocne rozpogodzenia sprzyjać będą spadkom temperatury poniżej zera. Minus trzy stopnie wskażą termometry na północnym wschodzie, miejscami przy gruncie spadki do minus pięciu stopni. Najcieplej na Śląsku. Poranek z przymrozkami, a na północnym wschodzie z mrozem. Większe zachmurzenie będzie utrzymywać się na Podkarpaciu i w górach. Około godziny dziesiątej od sześciu do dziewięciu stopni. W ciągu dnia za sprawą wyżu pogodnie i dość słonecznie, więcej chmur od Kaszub po północne Podlasie, tam niewykluczone opady słabego przelotnego deszczu. Wiatr w górach chwilami silniejszy, w porywach do sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Maksymalnie od dziewięciu stopni na Suwalszczyźnie do czternastu stopni na Nizinie Szczecińskiej. W piątek najwięcej słońca i bez opadów na północnym zachodzie i tu najcieplej, do czternastu stopni. W pozostałych miejscach sporo chmur, przelotny deszcz, lecz i tu możliwe niewielkie przejaśnienia. Sobota zapowiada się pochmurna, miejscami występować będą opady deszczu, na termometrach od jedenastu do trzynastu stopni. W niedzielę słonecznie w zachodniej części Polski, na wschodzie więcej chmur i tutaj miejscami może popadać przelotnie deszcz. Wysoko w Tatrach niewykluczone opady śniegu od jedenastu do piętnastu stopni. Poniedziałek będzie wietrzny z opadami przelotnymi na wschodzie i na południu. Natomiast we wtorek pogoda zacznie się poprawiać. Na Nizinie Szczecińskiej odnotujemy już nawet osiemnaście stopni i tu zapowiada się słoneczny dzień. W pozostałych miejscach więcej chmur i przelotne opady deszczu, gdzieniegdzie w pasie od północnego wschodu po Beskidy i Karpaty. Warto uzbroić się w cierpliwość. W drugiej połowie maja zacznie robić się cieplej już w całym kraju. Dziękuję za uwagę. Życzę Państwu miłego wieczoru. Do zobaczenia.